Jesteśmy w Wiśle przy okazji Pucharu Świata w skokach narciarskich i podglądamy sobie najnowszą inwestycję Adama Małysza. Słychać, mam wrażenie, gdzieś tu wokół mnie dosyć jeszcze trwające i dosyć głośne prace wokół Beskidzkiego Centrum Narciarstwa imienia Adama Małysza, czyli czegoś, co zmieści przeniesioną galerię trofeów naszego jednego z najwybitniejszych sportowców w Polsce, a także w historii narciarstwa. Ta galeria trofeów urosła już do miana takiej ikony tego miejsca, Wisły, ikony także samego Małysza. Można było tam oglądać jego 4 kryształowe kule, medale olimpijskie i tak dalej. Natomiast no, to było miejsce trochę schowane w Wiśle, nie do końca położone w centrum. Tam trzeba było specjalnie pojechać. To się mieści przy rondzie, przy stacji benzynowej w budynku Fundacji Adama i Izy Małyszów. No to było takie miejsce, do którego chyba każdy fan skoków, każdy, kto przeżył Małyszomanię, chciał się kiedyś udać. Byli tam także skoczkowie, rywale Adama, którzy podziwiali to, co niejako zgarnął im sprzed nosa w trakcie kariery. Teraz to wszystko będzie znajdowało się tutaj. Także w rozszerzonej wersji to nie będzie już tylko Galeria Małysza, to będą także inne wystawy dotyczące regionu, dotyczące sportu, dotyczące narciarstwa, dotyczące choćby Piotra Żyły. Będą to także niektóre stare narty pochodzące również z kolekcji Adama Małysza, bo okazuje się, że on ma ich dosyć sporo w posiadaniu. Chce się tym podzielić, więc będzie to dosyć mocno eksponowane. Ta cała inwestycja pochłonęła 25 milionów złotych, z czego bodaj 17 lub ponad 17 sfinansowanych z środków funduszów Unii Europejskiej. Budynek na razie niewykończony, ale z zewnątrz no już ma bryłę, już wygląda całkiem nieźle od jesieni. Ma zostać otwarty bodajże na początku 2026 roku, więc już po igrzyskach Mediolan Cortina. No miejmy nadzieję, że kto wie, może Beskidy dołożą tutaj jakąś cegiełkę do tego, żeby można było eksponować jeszcze więcej trofeów w tym nowym centrum. No Adamowi Małyszowi życzymy, żeby ten biznes był troszeczkę lepszy niż ostatnie lata jego galerii, bo co tu <laughs> dużo mówić, nie było łatwo, on sam o tym przyznawał. Pytaliśmy też Adama Małysza, czy nie było tak, że zobaczył galerię Kamiland w Zakopanem Kamila Stocha i nie zamarzyło mu się, żeby mieć podobną u siebie, a nie ten przestarzały budynek, który miał od kilkunastu lat. No, przy zawodach Pucharu Świata w Wiśle jeszcze tej atrakcji oczywiście zwiedzać nie można, ale kto wie, może w przyszłych latach to będzie wiodąca tak naprawdę atrakcja tego regionu.